Witajcie, moi drodzy. No cóż, wracamy sobie do strefy, do cienia Czarnobyla. <clears throat> Przy okazji podziękować muszę jednemu z was, który wskazał, że mimo ustawienia, bo faktycznie ja miałem ustawione 1080p 60, ale przepustowość w OBS-ie była nie tak ustawiona i dlatego ta gra wyglądała, jak wyglądała momentami.
Как меня прижало.
To nie zmienia faktu, że silnik X-Ray Engine też potrafi różne cuda zdziałać.
Chcesz zyskać sobie poważanie innych stalkerów? Chcesz stać się Czołem, kolego.
Zobaczmy, czy coś ty jeszcze ode mnie chcesz.
Dzięki za pomoc. Nie spodziewałem się jej, bo większość ludzi w zonie myśli tylko o sobie.
<clears throat>
Wszystko to i wiele więcej czeka na ciebie w wolności.
Nieźle dołożyliśmy tym najemnikom. Tunel, którym przechodzili do doliny, jest nieczynny, ale chłopaki wysadzą to wszystko w cholerę, żeby nawet mysz nie mogła się prześliznąć do doliny bez naszej wiedzy. Wciąż jeszcze nie wiemy, kto kazał najemnikom nas atakować, ale myślę, że wkrótce dotrzemy do klienta. Tak czy siak, oto twoja nagroda.
No dobra. <clears throat> Z pewnością wiesz, nie mogę cię teraz wpuścić, nie pytaj dlaczego, potraktuję to jak przesąd, ale przyjdzie czas, że... Dobra, czyli jeszcze...
Powodzenia, wpadaj, kiedy zechcesz.
Czyli on nam jeszcze nas nie wpuści, tak? No dobra. Pytanie, czy tylko pendrive'a nie będzie chciał tutaj ten, jak mu tam, mechanik.
Co popsułeś? Dokąd, stalkerze? Słuchajcie, luzacy i bezlitośni towarzysze.
Przed siebie.
Jeśli chcecie być poważani i traktowani jak rodzina, wolność jest miejscem dla was.
Wперед, wперед, wперед.
Żadnego sprzątania, prania muszli, porannych musztr.
Coś dla mnie masz?
Jeśli jesteś prawdziwym stalkerem, ceniącym sobie swobodę i wypitkę w towarzystwie podobnych Na razie, stary.
Masz coś dla mnie? Handel.
Szkoda, że nie wypaliliśmy razem skręta. Zawsze się znajdzie stara wódka dla nowych ludzi.
W sumie nie masz nic ciekawego. No zobaczmy, czy Ashot będzie miał dla mnie amunicję. To też by się przydała. Ashot?
Dobra. Cześć, stary. Szukasz dobrej okazji? Zawaliłeś mnie swoim szmelcem. Następnym razem nic z tego.
Kurde, apteczek też by się przydało, nie? No dobra.
I teraz mamy dogonić kła. No dobra, to widzimy się na miejscu. Już jesteśmy prawie na miejscu, moi drodzy, ale zanim wejdziemy tam, gdzie wejść mamy, pozwolę sobie skorzystać z tego, że wiem, co się będzie działo. Że jak mi brakuje opcji przenieść wszystko, to tylko ja wiem. Ale mówię, korzystając z tego, że wiem, co tu będzie. <clears throat> No, to by było na tyle. Wleźć mamy tu. No dobra, to idziemy. Dokładnie.
Nieźle tu jest. Wszyscy stalkerzy zlatują się jak pszczoły do miodu. Ciekawe, czego szukają. Szkoda, że ten gnojek zwiał. Walić go. Zostawił swoje graty i to się liczy. Ta, zabierzmy najlepsze rzeczy i spadajmy.
Przy okazji, gdybyście słyszeli szum, to przepraszam was bardzo.
Żyjesz jeszcze, najemniku? Dobrze. PDA Kła leży gdzieś obok ciebie. Znajdź go. Słuchaj, Kieł, sytuacja uległa zmianie. Ktoś wie, że dotarliśmy do centrum zony i nas szuka. Musimy się ruszać i to szybko. Szczegółowy plan działań masz w schowku. Zmieniłem kod. Najemniku, mówi Lebiediew. Informacje z PDA Kła potwierdzają moje podejrzenia. Niezidentyfikowana grupa stalkerów dotarła do centrum zony. Nie wiem jak, ale udało im się nawet przeżyć dużą emisję. Byłoby lepiej, gdyby zginęli, bo w zonie nie zapanuje spokój, dopóki droga do centrum znowu nie będzie tajemnicą. Są na to dwa sposoby. Albo my powstrzymamy tę grupę stalkerów, albo zona uwolni kolejne emisje i zniszczy wszystko w swoim obrębie. Cholera, może i o nas.
Cholera,
Na pewno lepiej by było, gdyby to nam się udało, ale musimy działać szybko, żeby mieć jakieś szanse. PDA Kła zawiera współrzędne schowka. Na pewno znajdziemy tam informacje na temat ich planów.
Wszyscy gadają naraz, a ja muszę odzyskać swoje fanty, bo mnie okradli nawet ze stroju. Ech. Odzyskaj swoje fanty.
No to wiedziałem, że dobrze idę, tylko czemu nie mogę się przełączyć na to zadanie? No tak, no. Czyste niebo i jego funkcjonalność, aż genialnie to działa. <laughs> Całe szczęście zabraliście mi tylko kasę i skafander, o którym w sumie zapomniałem, że...
Może to już koniec.
A ty co? Kim jesteś?
Chłopaki, nie czas na relaks. To może nie być koniec.
Dobra, resztę zostawiam tobie. Bardziej się przyda. Mi są potrzebne tylko moje graty. Dziękuję. No ale kasy już nie odzyskam, co? Ech, no dobra. Niech będzie. Niech będzie, gro. Przynajmniej mi bandaż oddał. No dobra, to co teraz robić? Mamy tak, tu mamy jakąś skrytkę, plecak. W ogóle mamy dużo skrytek, będę musiał je poodwiedzać w końcu. Mamy łup ze schowka, czyli misję jakąś, dobra. Musimy przejść koło bandytów, to już mniej dobra. Ale może jakoś damy radę. A macie limonkę.
No i co, po wszystkim, co? No niestety, wyłączyć się tego nie da. Że będziemy mieli odcinek w rytmie Chiki Briki. Dobranoc. Jak to mówią we Włoszech, auf Wiedersehen. A te elektry to tam tak zachęcająco to nie wygląda, muszę powiedzieć. Jak na złość, tam trzeba wleść. Jest jeszcze pole psioniczne. O, podziękuję. Nie teraz, moi drodzy. Nie teraz. Ale do agropromu czas.
Na ziemię, chłopaki.
Czy jacyś chętni? Aha, jeszcze ty. No to już wszyscy rozliczeni widzę. No i do agropromu.
Ej, najemniku, czego tu szukasz? Zjeżdżaj stąd, zaraz zlezą się tu mutanty.
Akurat z mutantami to ja sobie poradzę jakoś.
Proszę, proszę. Gdzie twój sprzęt, chłopcze? Niebezpiecznie tu. Nie zajdziesz daleko bez dobrego kombinezonu i porządnej broni. Potwory się nam ostatnio naprzykrzają, więc każda pomoc w walce z zoną będzie mile widziana. Jeśli chcesz trochę zarobić, wpadnij do bazy i znajdź generała. Jeden z naszych oddziałów właśnie tam rusza. Oszczędź sobie zachodu i dołącz do nich. Szybciej. Tak?
Czy to jest ten moment, kiedy oni nie będą potrafili zabić pijawki? Bo coś tak czuję, że to będzie właśnie ten moment.
Co to było? Może mi się tylko wydawało. Giń.
Zastrzeliłeś swojego, on dalej krzyczał. Nieźle.
Szybciej.
Szybciej masz stać, czy co? Poganiasz mnie, a sam stoisz jak widły w nie wiadomo czym.
Ognia.
Do czego tym razem ognia? Tu nic nie ma. Gdzie wy chłopaki leziecie?
I co tak jakoś dziwnym zygzakiem zamiast iść normalnie drogą.
Bądźcie w pogotowiu. Rozglądajcie się.
Fajnie, że mi myszka nie ześwirowała, nie?
Nie ruszać bez rozkazu.
No to wydaj ten rozkaz, bo tu sterczymy nie wiadomo po co. No słyszę tego snorka, ale oczywiście nikt za nim nie polas, nie? Bo po co?
Wróg wyeliminowany.
No ale kto go wyeliminował, to już nie powiecie, nie? Bo po co? Aha, no dobra. To się całujcie. Jest jakaś skryteczka. Podobno. A, no wódka i apteczka. To zawsze spoko znalezisko. A my mamy dotrzeć aż do bazy.
Powinność. Ochrona świata przed rozrastającą się zoną jest naszą powinnością.
A może po prostu tłuczenie się z wolnością i bratanie się z militariami. Militarnymi, znaczy się z żołnierzami.
Czas to pieniądz, więc mów.
Powiem ci tyle, że spadam do twojego dowódcy.
Chcesz pogadać? Słucham. Witaj, najemniku.
Znaleźć wejście do podziemi.
Mało kto odważyłby się tam. Nie powinno być zbyt niebezpiecznie. A. Sporo się zmieniło, odkąd przyszło nam do głowy zablokować boczny. Wierzymy. Pomogę ci dostać się pod ziemię, ale w zamian za przysługę. Całe plugastwo zony. Na mapie podziemi zaznaczona jest przepompownia odsączająca.
Sierżancie Chirsow, wysyłam do was najemnika. Zejdzie do podziemi. Postarajcie się, by dotarł do dziury. Generale, ktoś naprawdę się zgłosił, żeby zejść do tych jam? Zgadza się. Dajcie mu dużo amunicji. Tak jest. Trzymaj się.
No dobra, ale to, moi drodzy, zrobimy już sobie w następnym odcinku, bo tutaj myślę, że zrobiliśmy już naprawdę dość. Także trzymajcie się ciepło i widzimy się następnym razem. Dziękuję, moi drodzy, że ze mną byliście. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. Jeżeli tak, zostawcie proszę kciuka w górę oraz rozważcie subskrypcję i dzwoneczek. A my złapiemy się następnym razem.